Dzień dwieście czterdziesty trzeci robi napadów aż do premiery G T A sześć. Black Darkness sześć cztery pięć sześć napisał: Zlecenie dane. Po opuszczeniu warsztatu udaj się do Fortu Zancudo, po lasera albo weź helikopter z dachu posterunku policji obok kasyna. Następnie wjedź którymś z tych pojazdów do bunkra. W bunkrze używasz tylko któregoś z pistoletów i strzelasz w głowę. Po opuszczeniu bunkra znajdujesz na ulicy motocykl i jedziesz nim do Aviego. Wrogów eliminujesz także pistoletem strzałem w głowę. Nie używasz insurgenta, czy przeciwlotniczej i Night Sharka. Całkowicie spartalasz drugie przygotowanie. No to lecimy z finałem. Black Darkness zawsze jakieś wyzwanie da. I właśnie to jest spoko, że na różne misje, nie? E, na przykład do zlecenia dane, co można wymyślić? No ale Black Darkness nie ma z tym problemu, zawsze coś wymyśli. E, pistolet potrzebujemy jakiś fajny. E, tu jest ciężki pistolet, tu jest zwykły, tu jest pięćdziesiątka. Nie było sprecyzowane, czy ma być to zwykły pistolet, więc ch- chyba dowolny, nie? Więc ja polecę sobie z ciężkim, żeby było ciekawie. E, I chyba możemy zaczynać. Wszystko mamy. Tak jest. Samochód, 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 samochód. Hmm. No raczej polecimy moim ulubionym, nie? Nasz cel jest taki, że musimy wskoczyć do Fortu Zancudo. Więc pojazd musi być w miarę szybki. Nie możemy wziąć złoma, bo byłoby to wręcz... Myślę, że Waranem H K R chyba nie dałoby rady wlecieć do środka. No ale wiecie, zawsze jakieś z ulicy mogę zgarnąć. Który będzie szybszy pewnie od <laughs> Warenera. No nie wiem, po co ci pojazdy Rockstar daje. Rozumiem, jakby tu wiecie, to był pojazd od początku gry.
All right, who's ready to go underground? This shit may be a bunker owned by some prepping
Mm, no chyba, że są jacyś ludzie. To sobie myślą, kurde, Warener to jest fajna sprawa, chciałem mieć go kurde w G T A.
military company. We don't know how it's handled.
Nawet nie wiem, jaki to jest pojazd w rzeczywistości.
We know the bunker in Grapeseed.
Może jakieś kultowe, ja się nie znam.
We know how to open the door, and we know what we stealing.
Jest taka szansa. Tak samo jak było z tym Anisem jakimś jednym.
We don't know what's on them, but we do pay for them.
Czekajcie. Ja sobie nie zdawałem z tego sprawy, że... No, Santa, zamknij mordę, weź.
This is Fool, Avi Schwartzman.
Halo, możesz wyjść?
Hey, Kay, is that you?
Dzięki.
What up, though, babe?
E, internet, e, legendarny Motorsport chyba, a Kukweta D pięć to nie to. O!
We moving on these hard drives.
Ten, Anis Euros X trzydzieści dwa. Ja nie zdawałem sobie z tego sprawy, że to faktycznie jest pojazd jakiś dobry.
Oh, yeah? Perfect. I'm gonna take a seat. And you always look this fine when you work.
W tych czasach, kiedy wychodził jakimś super duper samochodem i występował nawet w polskim filmie.
All day, every day, baby. Get your eyes checked.
Ten film nazywał się Killer. To był pojazd Killera.
Shit, you looking good, girl.
A ja nie zdawałem sobie z tego sprawy, nie?
How long before you get to that bunk?
Gdzie jest ten bunkier?
Not long enough.
Jest w odpowiedniej lokalizacji. Już się bałem, że... Bo ten bunkier w tej misji może być gdzieś
So you spoke to this Schwartzman dude today?
Yeah, he all right. Hiding out, ready to do his thing.
tutaj...
Dude needs to relax a little, though, you feel me?
Tutaj... Na pewno tutaj jest jakiś bunkier w tej misji.
He's a little jumpy. But this shit is all under control, right?
Może być gdzieś właśnie tutaj, no i jeszcze tutaj.
Good for the money?
Chyba są trzy lokalizacje, nie?
Oh, hell yeah. Y'all should see this loot flash.
I jakby był ten e, na samej górze po lewej, tam w górach, to byłby kłopot, żeby laserem tam podlecieć, ale e, tam gdzie akurat jest teraz, to chyba damy radę.
Pacific Standard. And work for whoever hit the casino. I don't know what that was, but it's enough to pay us good.
Oczywiście ulubiona trasa. Mamy taką pseudorampę, powiedzmy. I jesteśmy w środku. Policja nas nie goni podczas tej misji.
Chyba. Więc możemy swobodnie trochę sobie jeździć. No chyba, że gra uznaje, że to jest mój Ford Zancudo. Też, że tu mam hangar, ale raczej nie. Po prostu podczas tej misji policja jest wyłączona. LAZER. LAZER jest po lewej, nawet dwa. Okej. Czy obrazicie się, że zabiorę ten pojazd? Koledzy? Sympatyczni? Hmm? Chyba nie. A to się okaże, jak już siądę. Nie, nie obrażają się. Dobra. Najgorsze jest to, że właśnie LAZER to jest yy, na logikę i w G T A też tak to działa, no pojazd taki dosyć kruchy. Jak w coś uderzymy, <laughs> znaczy kruchy, no, no bo coś uderzymy. Przy takiej prędkości to trudno, żeby to nie wybuchło. Eee, no tak też to w G T A działa, nie? Te nowe myśliwce, jak na przykład, nie wiem, Raiju, no to one wytrzymują trochę. Te tutaj lekko uderzymy i będzie kłopot. Czy jestem faktycznie w stanie wlecieć tym laserem do bunkra? To byłoby dosyć absurdalne, no ale jak Black Darkness tak pisze, tak się da. I w ogóle zobaczcie, że podczas misji tutaj mamy starego lasera. Z działkiem przepotężnym, a nie z tym znerfionym. W ogóle też ciekawe, że tego to hydrę i lasera zepsuli. W aktualnych czasach, kiedy jest Raiju, to raczej ludzie nie korzystaliby z tego pojazdu, nie? Raczej większość przerzuciłaby się na... Nie, nie rozumiem tego nerfa. Może przez to, że właśnie Raiju chcieli dać z gorszym działkiem, to osłabili także lasera, bo to przy okazji wpadło. Dobra. Wyjmijmy sobie kółka. I teraz... O kurwa mać. Dobra, będzie kłopot. To jest tam. No trasa nie jest zbyt odpowiednia do podjechania. Ale coś wykombinujemy. Hmm. Czekajcie, muszę jakoś z góry spojrzeć. To jest trasa tak. Gdzie jest ten bunkier? Ja go nie widzę. Chowajmy sobie kółka, żeby mieć lepszą kontrolę. I zawróćmy. Teraz wylądujmy z powrotem. Eee, bunkier jest tutaj, dobra. Wszystko jasne. Więc może ja właśnie polecę na wprost i zamiast, wiecie, tam skręcać osiem razy, ja tak wyląduję, żeby na wprost być tego bunkra i normalnie sobie podjadę. Wyląduję tym małym y, skrawku ziemi i udowodnię wam, że jestem przepotężnym pilotem. W ogóle kiedyś miałem taką ochotę, żeby zagrać sobie w Ace Combat, ale mi szybko przeszło. <laughs> Nie, bo jeżeli ja w G T A sobie nie radzę, no to w Ace Combat byłoby jeszcze gorzej. Dobra. Kurwa mać! Nieważne. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. <laughs> Jest jeszcze drugi LAZER, prawda? <laughs> Dobra, tym razem jednak robimy plan taki, że będę kołował. Ja pierdolę. Tak szybko wytracę tą moc. To jest masakra. Ale chyba jest git. Ej, dobra. No co ja poradzę, że jestem genialny.
Jest git, jest git. Teraz na prawo bardziej. Jesteś na miejscu. Nagrajmy sobie F jeden. I podnieść jest, zaliczyło. Ej, co, będzie scenka, czy nie będzie scenki? Co się stanie? Ej! Ja pierdolę! <laughs> Ej, co? A, i się zblokował! <laughs> Ej, ja sobie się stało helikopteru. Ja pierdolę! O, to jest piękne! <laughs> Ale trochę inaczej to sobie wyobrażałem. O. Tylko szkoda, że nie mam już żyć, nie? Więc mnie... Ej, wait! Gdzie mnie daje? Nie, dobra, jestem w środku bunkra będę. Ale będzie mój pojazd tam, czy nie? Halo? Mój laser? Nie, nie mam jego lasera! <laughs> Jakby się to nie zmieścił. Wybuch to normalnie.
Once you down there, you looking for the service exit. That's where these drives gonna be plugged in.
O. <laughs> No dobra akurat. No, heady rozdajemy. Raz, dwa.
Damn, sounds like a party down there.
W sensie...
Yo, y'all good? As long as they still shoot, I know y'all ain't dead.
Zwei. Nie. Ein, drei.
When you find them, you don't gotta be gentle with this shit, y'all.
Nieważne.
Just yank it out.
Jesteśmy w Polsce. Będziemy mówić po polsku. Ein, zwei, Polizei.
Shit.
Wow! Nie! Nara, frajerze. Kogoś tu masz? Masz? Nawet kolega był niewidoczny. Nie chodzi o to, że był...
It's always political.
Nieważne. Po prostu na mapie go nie było widać.
Criminal, it's the same shit. I don't care if it's ass from the grassy knoll.
Dawaj dyska. Thank you.
Long as...
Ej, kolego. Widzicie? Ale to było... To było taktyczne. Normalnie John Wick, nie? Strzał w ciało, później strzał w głowę, nie?
Yo, this shit ain't rocket science.
Piękne, piękne, piękne. No, co ja poradzę? No, ja pierdolę! Ty kurwo gro!
All right. Rocket science ain't rocket science, y'all.
Nienawidzę tej gry.
Double time, let's go.
Przez takie akcje. No, nie da się w tą grę grać. W pomieszczeniach celowanie się psuje. Przestaje ce-, no, kur... Nie wytrzymię, nie wytrzymię. No, czy telefon jeszcze. No, dobra. Tutaj gościu jest tam gdzieś daleko. Walnię mu heada, zanim on mnie... No come on, please. Dziękuję ci bardzo, gro. Ty też. E, tu jest gdzieś e, Ray Gun. Więc sobie go podniesiemy.
Hard drives then drive hard.
Teraz powiedzcie mi, jak ja mam niby znaleźć tutaj e, motocykl, który mam wrócić.
Oh, babe, now we on some poetry shit?
Jest to wykonable.
As soon as you got them all, get the hell out of that death trap.
Amunicja jakaś, czy były przekąski?
See you up top, yo.
Kasa chyba zwykła. A laser, jest tutaj laser. Znaczy laser, lay, Raygun. Ile mam? Kurw.
Kurwo gro. Już. Dwa pociski mogą być. Wychodzimy. Czemu tak to się psuje? Czemu ten błąd jest od tyle czasu w tej grze? I przez niego może zginąć sobie, nie? Nie wiem, czy w ogóle yy, na napadach z mieszkania na przykład taki błąd występuje. Albo w bazie. Jeżeli tak, no taka akcja może ci popsuć geniusza na przykład, nie?
Now, Javi is in a secure location.
Dobra. Yy, motocyklem yy, potrzebuję.
Cess just sent it to you. Get that shit over there and let him do his thing.
Gdzie jest? Na jakieś krosy powinno tutaj jeździć sobie raz jakiś czas. Hmm. O, Breaking Bad jeździ.
When we get there, Kay?
Ale nie, ja potrzebuję nakłada.
Avi said he needs some time to upload whatever that shit is.
Albo motocyklu. Kłopoty, widzowie. No bo zobaczcie, <laughs> przebiegłem stąd dotąd. I żaden motocykl się nie pojawił. Więc chyba musimy jednak poszukać innego pojazdu. Niech będzie pierwszy, który podjechał. Jest to Ranger się nazywa? Nie, to jest Bobcat X L. Aha, wersja z paką. Okej, dobra, to ma sens. Ej, chyba jest motocykl. Nie, motocykl, ale też pojazd. Quad, może być. Zabieramy. Konfiskata. Thank you. O, jeszcze lepsze. Thank you. Za zamianę. Możesz sobie wziąć mój. Jak wstaniesz. <laughs> Siemanko Avi, Schwarzenegger. Mam dla ciebie dyski. Bardzo chętnie ci je dostarczę. O, kamizelka, miła z twojej strony. Możemy też amunicję do shotguna. Hmm. Wolałbym jednak inną. Ale co, no, jak za darmo to zgarnę. Eee, ciężki pistolet. Railgun w sumie... Po co mi railgun? <laughs> Ej, ale to będzie trudne! Bo tutaj są te pojazdy.
These supplies up there.
Jak one się zaczną pojawiać, to będzie kłopot. Więc na początku może szybko eliminujmy tych typów, zanim oni cokolwiek mi zrobią.
Yo, my man is up there. If he gets shot, he gonna lose his mind.
Żeby potem mieć czas, żeby sobie z nimi poradzić.
Just keep his ass safe.
Ej, no halo gościu. Please? Zamierzasz sobie umrzeć? To ci napierdalam w głowę. Dziękuję bardzo. Takie pojazdy jeszcze wiecie, nie ma problemu. Gorzej, jeżeli pojawi się jakiś pojazd opancerzony. Albo tampa. Sobie też opancerzona lekko. Ciekawe, jak długo moi pomocnicy wytrwają. Wy macie jakiś znaczek SecuroServ? <gasps> To są typiarze z SecuroServ, oni istnieją! Dobra, idealnie.
You stay alert to that fool, Dutch.
No to nie był headshot, co prawda, ale... <laughs> Nawet jakiś odłamek trafił w nich. Aha. Oni muszą wysiąść i dopiero wtedy auto im jakoś zadziała. Nie mam z tym problemu. O właśnie, to jest najgorsze. Bo nie ma szans, że ja go od przodu rozwalę, ale z tego co wiem, chyba... Ej! A w jego mi dojechali! No nie da się, unwykonable to jest. Oni mają taki power. No nie ma szans. Ale spokojnie, zaraz znajdziemy jakieś rozwiązanie. To jest w porządku. Oni sobie już pojechali. Ci tutaj przyjeżdżają... O, Tampa przyjechała, dobra. No problemu. Bo ją da się zdjąć akurat. Tylko trzeba wymierzyć w typiarza za sterami i ta tampa wybuchnie. Chyba tak samo jest z tym pojazdem przepotężnym, który krąży. O, dobra, idealnie. Nie żyje?
Yo, there's plenty more where they came from, all right?
Dobra, to nie wybucha, ale tamten wybucha chyba. Wielki. No, please, headshot miał być. Dziękuję. Dawaj, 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 dawaj. Pokaż mordę.
Hey, we gotta be near the end of these fools. How many more of these motherfuckers we gotta lay out?
Tak ma być.
Shit, Kate, I don't know. They gotta be done soon.
He.
This shit is getting crazy.
Ale zobaczcie, że oby mi na hita zdjąć, nie? Z tym swoim minigunem, ale jest taki łaskawy dosyć. No. Kolejna tampa. Ile tych tamp? A jeszcze ten frajer? Eee, przekąski pancerz. Wypierdalam. No, nie ładuj mi go.
Hey, stay sharp.
Kurwa, no tam przez to okienko, ale namierza mi tego gościa za tym dziadostwem. Jeszcze raz. E, tu jest gościu. No, on stoi w miejscu. Tak jakby T-pauza napierdalał, ale bez T-pauza. Aha. Stój. Nara. Dobra, tam są helki. One są proste, nie? Bo wystarczy, że pilota rozwalimy. Przesyłanie plików zakończone. Musimy się tylko typiarzy pozbyć. No, come on, no był headshot. Jeszcze raz. One co, odlecą? Co one odpierdzielają? Nie no, zlikwiduj pozostałych. No uciekajcie, a kysz!
Every motherfucker in a ten mile radius. Shit, we gotta be
O, szyję dostał. I wstań. On wygląda jak gościu z Resident Evil cztery. No jest kolejny ten gościu. Cały czas ten sam w sumie. O, zablokował się idealnie. No, proszę bardzo. Zabijamy typiarza w środku i to wybucha. To jest takie absurdalne, ale jak najbardziej na plus. Może ma ten, dead... Jak to się nazywa? Dead coś tam. Dead button. Nie, jakoś to inaczej się nazywa. Takie coś było na przykład w Terminatorze dwójeczce. Taki przycisk, nie? Że jak przestaje przyciskać, to wybuchnie. Nie można takiego wiedzieć w samochodzie, nie? Tak możemy to tłumaczyć.
Mam nadzieję, że pójdzie prościej. Eee, tu główkę masz, gościu, tu. Dobra. I ten tutaj pada i ostatnia helka jest tu i gościu ma główkę. Mm. No come on. Główkę masz. Tu masz główkę. Nie trafiłem. Tu masz główkę. Dokładnie.
All right, we done. Talk to Ivy. Let's get paid.
Hello, Avi. Porozmawiajmy. Daj mi wypłatę. Za tą mordęgę.
Changed the world a little bit and made you a lot richer.
Dobra, już gościu, przestań gadać. Avi Schwarzenegger. Nie wiem, czy właśnie pojawi się w szóstce. Ja nie w singlu nie, ale w online pewnie tak.
Then, you don't know me? I was
Rockstar prędzej, prędzej czy później go przewróci. Może się wyjść jakiś haker w napadach, nie? To miałoby sens. Witam serdecznie w arkuszu. Tym razem przesuwamy się w prawo, a znajdziemy kolumnę zlecenie dane. Dopisujemy tutaj oczywiście nasz dzisiejszy wynik, który wynosi sto pięćdziesiąt trzy tysiące. I teraz jak zlecimy sobie w dół, to podsumowanie, z którego wynika to, że dzień dwieście czterdziesty trzeci naszej pięknej serii kończymy z wynikiem sto trzydzieści sześć milionów osiemset trzydzieści jeden tysięcy pięćset siedemdziesiąt dwa dolary. Piszcie swoje pomysły na kolejne wyzwania w komentarzach.